W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Włoch, nad jezioro Maggiore, do miejscowości Laveno. Dojeżdżamy do miejscowości, gdzie czeka na nas już łódź, którą popłyniemy na Wyspy Boromejskie. Laveno to miejscowość w prowincji Varese we włoskim regionie Lombardia. Położona jest około siedemdziesiąt pięć kilometrów na północny zachód od Mediolanu i około dwudziestu pięciu kilometrów na północny zachód od Varese. Nazwa miejscowości Laveno jest tłumaczona w dwojaki sposób. Pierwsza pochodzi od łacińskiego słowa labes, co oznacza osuwisko. Drugie pochodzi od słynnego rzymskiego generała Tytusa Labieniusa, który dał nazwę portowi Portus Labienus. Tytus Labienus jest również uważany za odpowiedzialnego za nazwanie Mobello po bitwie z Galami. Mons Belli, co oznacza wzgórze wojenne. Inna interpretacja mówi, że znaczenie to Montebello, czyli piękne wzgórze. W dziewiętnastym wieku Laveno słynęło z ważnego przemysłu ceramicznego. Dziś jest to miasto portowe, które łączy prowincję Varese z Warbenią i słynnymi wyspami boromejskimi po drugiej stronie jeziora Maggiore. Idziemy do portu, gdzie czeka już na nas łódź. Wsiadamy na łódź i płyniemy zobaczyć piękne wyspy boromejskie.
Przepływamy obok wyspy Madre, Isola Madre, na której znajduje się ogród botaniczny. Mówi się, że pobliska Isola Bella dominuje nad nią pięknem i wspaniałością, ale w rzeczywistości to Isola Madre, która jest większa, jest prawdziwą wyspą skarbów, skrzynią skarbów botanicznych, klejnotów z całego świata. O ile w starożytności była to tylko skała, to już w dziewiątym wieku została przekształcona w miejsce pełne gajów oliwnych, by w tysiąc pięćsetnym roku powitać nawet winnice i sady z drzewami orzechowymi, figowymi, kasztanowymi, wiśniowymi i granatowymi, które bardzo dobrze czują się w łagodnym klimacie jeziora Maggiore. W pierwszych dziesięcioleciach dziewiętnastego wieku, zgodnie z ówczesną orientacją krajobrazową, zaczęły się pojawiać jodły i wiecznie zielone cyprysy, aby ożywić ten piękny ogród botaniczny. Aktualnie sadzone są również róże, piwonie, azalie, werbeny, szałwia i wawrzyn. Na łące nori, morele, wiśnie, jabłonie, grusze, figi i śliwy. Są również jesiony, wierzby i leszczyny, a to już w pobliżu pałacu. Pod koniec dziewiętnastego wieku wielką rolę odegrał Vitaliano, który zetknął się z pasjonatami uczonych, rozpoczynając erę wymiany nasion i roślin z innymi ważnymi ogrodami. Dzięki korespondencji z Josephem Pantandem, botanikiem, podróżnikiem i szkockim dyplomatą, na wyspę przybywają liczne egzotyczne gatunki, które dyplomata uważa za odpowiednie do uprawy na brzegach jeziora Maggiore.
A my płyniemy dalej. Dopływamy do wyspy Isola Bella. Wyspa jest długa na trzysta dwadzieścia metrów, a szeroka na sto osiemdziesiąt metrów. Centralną część wyspy zajmuje Pałac Boromeuszów oraz znajdujące się wokół niego ogrody. Isola Bella w przeszłości była zamieszkiwana, lecz obecnie jest bezludna. Do tysiąc sześćset trzydziestego drugiego roku wyspa była skalną wysepką znaną jako Isola di Sotto. Jednakże w tym samym roku Carlo trzeci, członek rodziny Boromeuszów, rozpoczął budowę pałacu dedykacji dla swojej żony Izabelli del Addy. Pracą nad budową pałacu oraz projektem ogrodu podjął się mediolański Angelo Crivelli. Prace nad budową zostały przerwane około tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku z powodu wybuchu epidemii w księstwie Mediolanu. Po śmierci Carlo trzeciego zadanie ukończenia budowy odziedziczyli jego synowie Giberto trzeci oraz Vitalino szósty, który zatrudnił do pracy mediolańskiego architekta Carlo Fontane, a ten dokończył pracę nad budową pałacu. Jednakże prace wykończeniowe nad ogrodem bracia zostawili swojemu bratankowi Carlo czwartemu. Inauguracyjne otwarcie pałacu miało miejsce w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym pierwszym. Za czasów Gilberta piątego Boromeusza wyspa stała się popularnym miejscem odwiedzin najsławniejszych osób, wśród których znaleźli się między innymi Edward Gibbon, Napoleon Bonaparte wraz ze swoją ówczesną żoną Józefiną oraz Karolina Bruszwicka, księżna Walii.
Dopływamy już do wyspy Isola dei Pescatori, która zwana jest również Isola Superiore. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.